Jak sprawdzić legalność systemu Windows i Office? Pierwszym krokiem jest uruchomienie przeglądarki. W pasku adresu wpisz adres w w w kropka microsoft kropka com łamane na genuine. Następnie zostaniesz przekierowany na stronę Oryginalne oprogramowanie firmy Microsoft. Jest to strona, dzięki której możesz sprawdzić oryginalność zainstalowanych na komputerze programów Microsoft. Aby sprawdzić oryginalność systemu Windows, należy kliknąć w górny button po lewej stronie. Następnie oprogramowanie rozpoczyna skanowanie i po chwili otrzymujesz jego wynik. Sprawdzanie autentyczności zostało zakończone. Oznacza to, że posiadasz oryginalny system Windows. Istnieje również możliwość sprawdzenia oryginalności systemu Office. Aby to zrobić, kliknij zakładkę znajdującą się na górze Sprawdź oryginalność. Następnie zostaniesz przekierowany do strony głównej. Tam po lewej stronie znajdziesz button Sprawdź oryginalność systemu Office. Wystarczy jedno kliknięcie, aby rozpoczęło się skanowanie systemu Office. Komunikat weryfikacja przebiegła pomyślnie daje pewność, że zainstalowany system Office jest oryginalny. Jeżeli co najmniej jeden z testów wypadł negatywnie, oznacza to, że posiadane przez Ciebie oprogramowanie jest nielegalne i mogłeś paść ofiarą piractwa. W takiej sytuacji należy zakupić oryginalne oprogramowanie. Pamiętaj, za posiadanie nieoryginalnego oprogramowania grożą wysokie kary finansowe. Możesz je policzyć na stronie w w w kropka kalkulatorkar kropka p l.